Cześć. Chciałem wam dzisiaj przedstawić moją opinię o serialu, który uchodzi za jeden z najlepszych ostatnich lat, o Breaking Bad. Dokładnie o Breaking Bad. Tak jak kiedyś wspominałem, oglądałem ten serial i właśnie wczoraj, a właściwie dzisiaj, bo skończyłem już późno w nocy, skończyłem oglądać. Kto śledzi zresztą mojego Twittera, ten wie. No i tak. Zaczynając od podstaw, czyli od fabuły. Fabuła, pomysł na serial o produkcji metamfetaminy, o tym całym narkobiznesie. Bardzo fajny, bardzo ciekawe. Takie, wiecie o co chodzi, takie świeże, inne, nie było czegoś takiego jeszcze. I przez to myślę też taki duży sukces ten serial odniósł. Pokazał ten narkotykowy, bardzo tajemniczy zresztą światek zupełnie od środka, od kuchni. Dosłownie od kuchni. No i tak, gdybym miał oceniać każdy sezon z osobna, to pierwszy był taki, no ciekawie się zapowiada. Nie no, może zobaczę drugi sezon. Nie, dosyć fajny serial, ale no tak, wiecie, nie, żeby jak się będę nudził wieczorem, to sobie obejrzę odcinek czy dwa. Drugi i trzeci sezon były takie, kurczę, troszkę nudno. Troszkę nudno. Liczyłem na coś więcej. Ale może w następnym odcinku, bo ten serial tak na mnie działał, że mimo tego, że pewne momenty były nudne, że czasami aż mi się nie chciało oglądać, ale zawsze końcówka odcinka była taka, że a kurczę, zerknę na następny. No i jak już zerknąłem, to obejrzałem do końca, chociaż momentami przynudzało. I potem znowu końcówka, nie no, to następny może już się wreszcie coś zacznie dziać. I wiecie, o co chodzi. Czwarty sezon. Bardzo dobry, naprawdę bardzo dobry. Tutaj już się zaczęło dziać, wreszcie się zaczęło dziać to, na co czekałem. Czyli trochę więcej akcji. Do postaci przejdę zaraz, ale Gustavo Fring. To jest postać, która naprawdę ożywiła ten serial tak grubo. No i Mike Ehrmantraut chyba tak to się czyta. Też, on też. Oni w dwójkę właśnie tak <laughs> postawili to trochę na nogi, trochę odświeżyli, troszkę takiego wyrafinowanego skurwysyństwa wprowadzili. Wiecie, o co mi chodzi. I piąty sezon, który po prostu końcówką zniszczył światy, urwał dupę i jeszcze różne inne rzeczy zrobił.
Jeżeli interesuje Was taka tematyka właśnie troszkę nowoczesnej gangsterki, właśnie produkcja narkotyków, sprzedaż, dealerka, przemiana głównego bohatera, bo jest po prostu kolosalna przemiana. Od nauczyciela chemii, który nawet, nie wiem, chyba nie przeklinał, do człowieka, który, no nie będę wam mówił, co zrobił, ale zrobił dużo. Naprawdę warto obejrzeć do końca. Jeżeli nawet momentami wyda wam się, że coś tam jest troszkę nudne, warto to jakoś przeboleć, obejrzeć i obejrzeć do końca. Ostatnie dwa sezony uratowały moją opinię o tym serialu, bo wszyscy się tak tym zachwycali. Ja zawsze do takich bardzo popularnych i z bardzo dobrymi ocenami seriali podchodzę tak troszkę niepewnie, bo jednak nie zawsze to, co się wszystkim podoba, musi się też podobać mnie. Ale w tym wypadku, gdyby się skończyło po 3 sezonach, uznałbym, że no spoko, serial tam jakieś tam 6 na 10, może wiecie, o co chodzi. Ale dlatego, że skończyło się tak, jak się skończyło, akcja rozwinęła się tak, jak się rozwinęła, naprawdę nie chcę wam zaspoilerować, bo może jeszcze ktoś nie oglądał, więc będę mówił takimi troszeczkę ogólnikami. I czwarty i piąty sezon podbiły moją ocenę spokojnie do 9 na 10. To, co się działo w końcówkach obydwu sezonów, to po prostu już jest poezja. Serialowa poezja. Fabuła, tak jak mówiłem, świetna, pomysł świetny, momentami troszkę tak jak dla mnie, znaczy może ja czegoś innego oczekiwałem po tym serialu i może dlatego tak wyszło, bo ja oczekiwałem trochę więcej akcji, nie wiem, jakieś strzelaniny co chwila, jakieś pościgi, wybuchy, no wiecie, taki bardziej serial właśnie oparty na akcji. Okazało się, że nie i może dlatego, że się troszkę zawiodłem, troszeczkę inaczej do tego podszedłem, że troszkę nudno, trochę wiecie, za bardzo psychologicznie, za dużo takich smętnych momentów, może dlatego, ale może twórcom właśnie o to chodziło. Teraz przejdźmy do postaci. Postaci w serialu były naprawdę bardzo, bardzo wyraziste. Począwszy od Waltera White'a i Jesse'ego Pinkmana, których grali kolejno Bryan Cranston i Aaron Paul. No, to jest dwójka głównych bohaterów tak naprawdę i głównych kucharzy.
tejże mety, o której tam była mowa. No oni są świetni, po prostu byli świetni. O ile na początku Walter mnie nie przekonywał, on był taki, wiecie, no taki nauczyciel typowy, taki milutki, nikomu nie chciał zrobić krzywdy, wiecie o co chodzi, tam jak zachorował na tego raka, to tak, no dobra, będę robił tą metę, ale tylko żeby pomóc rodzinie, nie żeby tam sobie coś. Wiecie o co chodzi, takie kluseczki, same szelki bez chłopa. Ale to, co zrobiło, stało się z nim potem, to jest... Ludzie, klękajcie narody. Jesse, mały dealer, ćpun, też przeszedł ogromną przemianę, ogromną naprawdę. I on miał wzloty i upadki w swoim życiu. Właśnie w tym serialowym fragmencie swojego życia. On pokazuje, do czego człowieka mogą doprowadzić właśnie narkotyki. Słyszałem gdzieś tam opinię, że ten serial, przez to właśnie, że tam jest tyle narkotyków, motywuje ludzi do brania właśnie narkotyków. No ludzie, no bez przesady. On właśnie odciąga ludzi od ćpania. On pokazuje, jak to wygląda od środka. Do czego to dokładnie może doprowadzić. Do jakich konsekwencji. Myślę, że nie jeden człowiek, który od czasu do czasu popala tam jakąś trawkę czy coś, zastanowił się nad tym, czy aby na pewno różne z tych rzeczy, które się przytrafiały bohaterom drugoplanowym, epizodycznym, także głównym, nie mogą się czasem przytrafić jemu. Żona Waltera White'a, Skyler White, no akurat nie polubiłem jej, wiecie, jakoś mnie tak nie przekonała. Może, znaczy nie chodzi o aktorkę czy coś, zresztą odgrywała ją Anna Gunn, ale jakoś tak mnie nie przekonała, po prostu mnie nie porwała, może miała taką rolę po prostu, że taka miała być. Ale tutaj minusik, tutaj minus, zdecydowanie. Powiem wam, nawet się przyznam, że niekiedy przewijałem fragmenty dłuższe jej wypowiedzi, bo jakoś tak, no nie pociągało mnie to w ogóle. Syn Walter White Jr., zwany Flynnem, grany przez RJ Mita, chyba tak się czyta to nazwisko. Nie wiem, czy ten człowiek, ten aktor naprawdę ma jakieś problemy ze zdrowiem, ale zagrał to fenomenalnie, zagrał to po prostu mistrzowsko. Tutaj bardzo fajna, bardzo udana rola, ale nie o to chodzi, nie, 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 tutaj to są postaci, można powiedzieć, że tak półtora planowe, bo one są dosyć ważne dla Waltera White'a, nawet bardzo ważne, Ale nie są aż tak ważne dla serialu. Do pewnego momentu. Potem Skyler się włącza bardzo mocno w fabułę i warto na to zwrócić uwagę. Bardziej bym się skupił na szwagrze Waltera, Hanku Schraderze, który jest agentem DEA, czyli Policji Antynarkotykowej. Grany jest przez Deana Norrisa, jego żona Marie przez Betsy Brandt. Ta para odegra bardzo dużą rolę, <laughs> także musicie obejrzeć, no nie będę wam tutaj rzucał spoilerami. Chociaż pewnie i tak większość oglądała ten serial, bo ja byłem jednym z późniejszych, którzy się za to wzięli. Ale może kiedyś ktoś odkryje ten serial, kto teraz jeszcze go nie oglądał i wtedy powie: a Kamil, ty chamie, zaspoilerowałeś mi. No i tak. Współpracownicy narkotykowi Waltera White'a. Gustavo Fring, grany przez Giancarlo Esposito. Fantastyczna rola, po prostu ten człowiek trzymał mnie przy serialu w tych nudnych momentach. Fenomenalny. On zagrał właściciela sieci restauracji, który przy okazji jest narkotykowym baronem. Tak zupełnie, wiecie, hobbystycznie, nie? Fenomenalnie. On był tak wyrafinowany, był tak zimny. Fenomenalny. Idealnie się nadawał do tej roli ten człowiek. Mike Ehrmantraut. Jego prawa ręka, szef ochrony, grany przez Jonathana Banksa, też odegra wielką rolę. Znaczy wielką, no dosyć sporą. O, tak to ujmijmy, dosyć sporą. Też fenomenalnie zagrana postać. Też właśnie taki wyrafinowany, zimny. Wyglądał jak... Był byłym policjantem, więc znał te wszystkie sztuczki. Kurczę. Naprawdę świetnie ta dwójka zagrała swoją rolę. Saul Goodman, czyli adwokat, grany przez Boba Odenkirka. Też fantastyczna rola, wiecie, taki typowy amerykański attorney, który podejmuje się każdej nawet beznadziejnej sprawy, żeby, nie wiem, kogoś wyciągnąć z więzienia, kogoś tam wrzucić, wyciągnąć od kogoś odszkodowanie, wiecie, on podejmuje się każdej sprawy, na której może zarobić. Ma wielkie znajomości w światku przestępczym i wiele razy, bardzo wiele razy przyda się naszym głównym bohaterom. Co do reszty aktorów, chciałem jeszcze zwrócić uwagę na Laurę Fraser, która odgrywała postać Lydii Rodarte Quayle. Chyba tak to się czytało. I ona włącza się dopiero pod koniec serialu, ale zaznacza się bardzo mocno.
I swoją przygodę z serialem też kończy w bardzo dobry sposób w ostatnim odcinku. Ostatni odcinek, właściwie końcówka ostatniego odcinka, to jest istne arcydzieło. Oglądałem to z otwartymi ustami, nie mogąc pojąć, co tam się tak naprawdę wydarzyło. To było tak fantastyczne, tak epickie, że naprawdę warto było czekać na taki koniec to 5 sezonów. Cieszę się, że nie pociągnęli tego jeszcze dalej, jeszcze jeden sezon. Dla kasy, dla kasy, wiecie, o co chodzi. Skończyło się w najlepszy możliwy sposób. Jeśli chodzi o serial, nie mówię, że o bohaterów, żebyście nie pomyśleli, że jakieś happy endy czy coś. Musicie to sami sprawdzić. W najlepszy możliwy sposób dla serialu to się skończyło. Skończyło się tak fenomenalnie, że fani tego serialu naprawdę na ten koniec nie mogli narzekać. O ile w innych serialach czasem się zdarza, że koniec jest tak głupi, że aż się odechciewa, naprawdę człowiek żałuje spędzonych godzin przed telewizorem czy przed komputerem. W tym serialu nie było... Znaczy, mówiłem, że troszeczkę się nudziłem niekiedy, ale końcówka mi wszystko wynagrodziła, wszystko. No i tak, to by było chyba na tyle. Moja ocena, tak jak mówiłem, to jest 9 na 10, a jeszcze zapomniałem o Toddzie. Todd, grany przez Jesse Plemonsa. Todd też odegra bardzo ważną rolę. Poznacie Todda w czwartym sezonie? Chyba w czwartym. I przyjrzyjcie się temu chłopakowi i jego rodzince. Też fantastycznie, przy nich się dzieją fajne rzeczy, fajne, jeżeli chodzi o akcję. No i tak, to by było chyba na tyle. Już tak przeglądam jeszcze tutaj listę postaci. Już chyba nikt nie wzbudził we mnie takich uczuć, żeby o nim teraz wspominać. Po prostu musicie sami zobaczyć i ocenicie, czy miałem rację z tą swoją oceną, czy nie. Myślę, że pewnie się ze mną zgodzicie, no chyba że nie jesteście fanami seriali w takim stylu. W ogóle myślę, że warto zerknąć na ten serial i obejrzeć go do końca właśnie ze względu na psychologiczne podejście do przemiany bohatera. Bohater, który dotyka ciężki dramat życiowy. Rak, nowotwór. Praktycznie śmiertelny, już skreślony w ogóle z listy żywych przez lekarzy. Tylko jeden lekarz się podjął leczenia. Człowiek ten, nie chcąc zostawić swojej rodziny z niczym, wdaje się w świat, daje się wciągnąć w świat przestępczy. Produkuje nielegalne substancje odurzające, czyli metamfetaminę, tylko po to, żeby zarobić na rodzinę. Tak mówi od początku. Jednak to, co się dzieje później, i o tym się dowiecie, jeżeli obejrzycie, troszkę zmienia, <laughs> bardzo nawet diametralnie zmienia jego podejście do tego, do produkcji tej metamfetaminy. On już jej nie robi dla rodziny. On robi, bo lubi. Bo zawsze marzył o czymś, żeby robić coś wielkiego. Dobra, powiedziałem już dużo, mamy już 15 minut ponad. Jednak 5 sezonów serialu, takiego serialu, tak dobrego serialu, warto podsumować w tak długim monologu. Jeżeli oglądaliście lub macie zamiar oglądać, macie jakieś pytania, komentarze do tego, co tutaj powiedziałem, z czymś się nie zgadzacie, coś chcecie dodać, no to piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że to całe Google Plus już wam jakoś to zaakceptowaliście i macie tam te konta pozakładane do komentowania filmików, więc śmiało komentujcie. Serial fantastyczny, warto było go oglądać, zwłaszcza dla ostatnich dwóch sezonów, a właściwie to samych końcówek dwóch sezonów. Reszty bym mógł nie oglądać, gdybym zobaczył te końcówki i tak bym powiedział, że to jest fantastyczne. Dobra, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się, no i cześć.